Ejże, zatrzymajcie się natychmiast.
Tak.
Glejt okażcie.
Nie przesadzacie z tymi glejtami?
Do króla petycję napiszcie, jak się wam nie podoba. <laughs>
Król wrócił?
Nie, ale edykty nowe są, pieczęcią królewską zdobione. Możecie iść, panie Wiedźmin.
Bywajcie.
Co oni knują? Muszę odpocząć.
Nie, to niewybaczalne.
Aj. Witaj. Od razu uprzedzam, że niczym nie handluję i nie podkuwam koni.
Jesteś miecznikiem.
Nareszcie ktoś zrozumiał, czym się zajmuję. W czym mogę ci pomóc?
Chciałbym ulepszyć moją broń. Co ci będzie potrzebne?
Potrzebuję do pracy rud metali albo kamieni runicznych, które mógłbym umieścić w ostrzu. Oczywiście <laughs> potrzebuję też samego miecza.
Ile to będzie kosztować?
<laughs> No, to dosyć skomplikowana sprawa. Omijam podatki i obowiązkowe składki dla cechu, więc część zapłaty przyjmuję w towarze.
W takim razie czym mogę ci zapłacić?
Chętnie przyjmę darowiznę. <laughs> Tak, to dobre słowo. Podaruj mi kamień szlachetny, który będę mógł wstawić w głowicę broni przeznaczonej dla hrabiego Deweta.
Wrócę później. Bywaj.
Wiedźminie, zrób to porządek!
No proszę, w końcu ktoś, kto doceni moje towary.
Służba nie drużba. Ja nic nie sprzedaję, dobry człowiek.
Skąd ja cię znam? Jeśli pociągają cię sztuki tajemne, a w szczególności alchemia, potrójnie błogosławiona cesarzowa wszystkich nauk, zapraszam do przejrzenia mojej oferty.
Zapraszam, zapraszam. Egzotyczne towary prosto z pachnącej korzeniami Zerrikanii.
Co cię tu przywiodło? Nie, nie chcę wiedzieć.
A to prawdziwy miłośnik sztuki.
Oj, słyszy mnie.
A więc Radona.
Napiłbym się.
Królewska służba.
Wieczny ogniu wypełnij me serce.
Co by tu wykombinować?
Groźnie wyglądasz. Na dodatek nosisz broń na plecach.
Witajcie, panie Wiedźmin.
Wyniosłeś się z Podgrodzia?
Dostałem rozkaz, aby przybyć do Wyzimy. Czekam na powrót króla Foltesta. Przy okazji zajmuję się wypłacaniem nagród za usuwanie tak zwanego niebezpieczeństwa społecznego.
Niebezpieczeństwa społecznego.
No, nagrody za potwory wypłacam. Masz coś dla mnie?
Za jakie potwory wypłacasz nagrody?
Na bagnach pojawił się ogromny wilk. Tamtejsi mówią także, że widują samicę wiwerny, porywającą dzieci.
Przecież wiwerny nie polują na ludzi, chyba że się je sprowokuje.
Widocznie próbowali ją przepędzić jakimś ludowym sposobem. Mówię panu, panie Geralt, wieśniaki to tylko kłopoty tworzą.
Powiedz mi o czymś innym.
Pytaj.
Skąd czerpiesz wiedzę o potworach?
Mamy taką księgę w rodzinie i w tej księdze bestyje wszelakie są opisane i narysowane. I wiecie, co tam stoi?
Z chęcią się dowiem.
Każdy potwór to jakowyś ludzki grzech uosabia. Dajmy na to zjadarka – obżarstwo, wampir – opilstwo.
A co uosabia skolopendromorf? Bywaj.